Cześć tym, co się stęsknili za mną oczywiście i za moją uśmiechniętą twarzą. Witam wszystkich w kolejnych cynkach rosłonieckich i od razu przechodzimy, bo nie będę się rozgadywał, bo później nie chcecie tego słuchać, jak to jest. Statystyki mówią, że jak gadam powyżej 20 minut, to już nikt tego nie słucha, także się sprężam i chcę jakby złapać się w tych statystykach oglądalności podwyższonej. No tak, o, no właśnie, Szczepan wrócił i trochę nam tu namieszał, bo zamiast wygrywać na tych koniach, co liczyliśmy mocno, to on <laughs> powygrywał na tych, co nie liczyliśmy. No i zrobił nam psikusa i tak właśnie pierwszy wyścig od razu zrobił niezłe wejście, bo Tiri tam, można powiedzieć, że skentrował wyścig, zdemolował stawkę, proszę Państwa. A czyjej hodowli jest ten koń? Tutaj, tu proszę, trener go wyhodował. No jest takim czarnym koniem na wyścig derby. Nasza czarna rakieta, jak trochę jeszcze schudnie, może będzie biegał jeszcze lepiej. No i tak po takim radosnym rozpoczęciu wyścigów wydawało się, że te konie nasze w drugim starcie będą szły do przodu. A tu w Golejewka niestety klapa. <laughs> I zrobiła się spora klapa. No ale jakby no, przyjmujemy na klatę, biegamy dalej, wyciągamy wnioski. Nie mogę wam powiedzieć, jakie wnioski, bo jak zacznę wam dużo mówić, to jakby wielu ludzi wokół mnie zacznie się uczyć fachu trenerskiego bez żadnego zaangażowania. No zresztą, co widać w studiu ekspertów, którzy zawsze mają dużo do powiedzenia. I mam jedną radę dla ekspertów w studiu. Wy nie radźcie trenerowi, co on ma robić z końmi, gdzie zapisywać, jak menażować, bo wasza wiedza jest tylko wiedzą wirtualną, a nikt z was nie wie, jaki koń ma charakter, jak pracuje, czego nie lubi, co lubi. I nieraz jakby uprawiacie szermierkę taką słowną i robicie z siebie naprawdę wielokrotnie idiotów, bo to nijak się nie ma do tego, do stanu rzeczywistego. Także Proszę nie pouczać starych trenerów, co mają robić, jak robić, gdzie zapisywać. Można jakby zweryfikować swoje umiejętności, wykupić licencję, wykupić boksy. Można samemu trenować te konie i wtedy będzie wam łatwiej podejmować decyzje. Także proszę spokojniej, ja nie krytykuję waszego słownictwa, waszej wiedzy, waszego przygotowania do merytorycznego, do prowadzenia tych programów, to proszę nie krytykować moich decyzji i nie napuszczać właścicieli na mnie. Także to do ciebie mówię, kolego. Dobra, jedziemy dalej. Guitar Man. No, przeszedł słabo. Myślę, że no właśnie takie wnioski wyciągamy, że może jednak mimo wszystko bieżnia, na pewno za krótki dystans. Wyścig nam się nie ułożył, bo liderka nam nie przyjęła. Jednak, żeby poważnie podchodzić do wyścigów, potrzebny jest mocny lider. Nie mamy takiego mocnego lidera, żeby mógł tam, i to jest nasz problem, żeby mógł w dobrym tempie poprowadzić taki wyścig. Jak zapiszę jakiegoś lidera z innej stajni, to zaraz uruchomi się lawina hejtu, że wykorzystuje tego konia i że on pracuje na inne konie. Także Polska to jest dziwny kraj do trenowania i do życia tu. Jakby wszyscy tak ci doradzają, żeby ciebie zniszczyć. Także to... Dobra, Wedding Ring, jedziemy dalej właśnie. I też, no właśnie, dalej o niej nic nie wiemy, bo nie wiadomo, czy ta klacz jest na krócej, czy na dłużej. Nie ma tu za bardzo gdzie biegać. Taki jest ten program, że tu dla klaczy nie ma wyścig. Wolelibyśmy dla klaczy. Ona mimo wszystko biega lepiej w Niemczech niż w Polsce. No i myślę, że będziemy jej szukali jakiegoś tam wyścigu w Niemczech, żeby tu już nie biegała, bo tu nie ma dla niej odpowiedniego dystansu. 2 kilometry za daleko, 1600 za krótko. Jakby było 1625, by było w sam raz. Dobra, Trea Murno to już nie mówię o niej, bo źle przyjęła start, miała zrobić dobry wyścig. Trochę tam podciągnęła, ale już się zrobił wyścig na 1600 metrów i niestety nam nie wyszło. Takim następnym takim rozczarowaniem była ta nasza Kanakor, która naprawdę Jamajki biegała super. Tylko no, na usprawiedliwienie jej muszę powiedzieć, że wtedy biegała po miękkim torze, teraz była nośna ta bieżnia i ten wyścig jakby nie można zaliczyć do udanego. Szczepan pojechał ofensywnie, dobrze mu przyjęła, no niestety nie wytrzymała. Może jakiś kryzys, może W jej przypadku z rodowodu wynika, że to jednak jest klacz na trochę dłużej. Ale no co, nie załamujemy się, biegamy dalej, zobaczymy, co będzie dalej. I najważniejsze, że te konie, no właśnie, to taki kolejny wątek tu wrzucę, że w tej chwili trener się nie martwi, czy koń źle biegał, czy dobrze biegał, tylko martwi się, żeby wrócił zdrowy do stajni. I powiem wam, że to jest moim takim największym teraz problemem, to jest to, czy koń wróci zdrowy, czy wróci ponadciągany, pourywany, połamany. Także to jakby wyniki na razie schodzą na drugi plan, czekamy na deszcze i na normalną bieżnię. No i Groszek podobnie, ale z Groszkiem mam takie przemyślenia, też biegał po miękkiej bieżni, teraz trafił na twardą. Niestety on jest nie za dużym koniem, tam na zakręcie wzięli go trochę w kleszcze, trochę tam się ślizgał, ale było widać, że jest taki zdominowany przez te duże konie w dystansie. No i taki nasz następny wniosek to, żeby właśnie z nim spróbować z boku koni pojechać, żeby łatwiej mu było galopować. I właśnie to są takie niuansiki, które to specjalnie mówię dla was, dla fachowców ze studia, że nieraz jest tak, że koń galopuje między dwoma końmi i nie potrafi się odnaleźć. Nie, to nie znaczy, że on jest słaby, stracił formę, źle przygotowany, zgubił rytm, czy tam nie wiadomo, czy dystans mu nie odpowiada. No nie, ten koń po prostu został zdominowany i psychicznie sobie tam nie poradził. Czego w ogóle nie widzicie i nigdy nie zauważycie. No dobra, i tak o właśnie na stryłkę tak też, no, tak lekko liczyliśmy, ale tak delikatnie się okazało, że zrobiła dobry wyścig, bo wcześniej biegała pod niskimi wagami, a teraz miała dużą, niby to mogło ją przydusić, bo jeżeli klacz robi 3 dobre wyścigi pod małą wagą, no to dlaczego miałaby nagle pod dużą wagą dobrze pobiec? No to w ramkach czarno-białych nigdzie to się nie mieści. A się okazało, że klacz naprawdę super biega. Jakby był trochę dłuższy dystans, to by było dla niej zdecydowanie lepiej. Ale to tak nas bardzo cieszy. No i nagroda Jaroszówki.
To, co mówię zawsze, że Blissbor lubi lekki tor i akurat ta bieżnia taka nośna dla jednego konia nam tu pasowała. No, zrobił super wyścig i no i to cieszy, bo w dobrym stylu rozprawił się, no, ze stawką oczywiście. Na ogół jak nasze konie wygrywają duże wyścigi, to albo stawka jest słaba, albo przeciwnicy niedysponowani, albo rocznik za słaby. Także Blissbor wygrał nagrodę Jaroszówki w słabej stawce, w słabym roczniku i rywale byli niedysponowani. Także udało nam się. Podobnie w dziewiątej gonitwie Limelight trafił na słaby rocznik, słabo dysponowanych przeciwników i rozprawił się z nimi super. Było widać, że nawet dla niego lepiej by było 1600 i tam go gdzieś pewnie będziemy sobie zapisywać na trochę dłuższym dystansie. No i w niedzielę już tak nie poszło nam dobrze. Tu wygraliśmy w sobotę 3 wyścigi. W niedzielę nie poszło nam tak dobrze. Polonia Spirit. No właśnie, z powrotem się robi to, że dobra, już nie będę mówił, jakie mam problemy z różnymi sytuacjami w tej komisji technicznej, bo to ręce opadają. Ale nie, fakt jest taki, że nie mogłem zgłosić protestu, bo był telefon zmieniony, bo nie ma nigdzie komunikatu, że jest inny telefon, czy taki podany, no bo nie, regulamin nie przewiduje, że musi być podany nowy telefon. Musisz sam sobie, a stary telefon po kilkukrotnym skontaktowaniu się z komisją pokazuje sygnał zajętości. I skąd ty, człowieku, możesz wiedzieć, że ten telefon nie działa? No i to właśnie są tak. Także nie zdążyłem złożyć protestu, może i dobrze, bo i tak by był nieuwzględniony, ale no, Polonia Spirit była potrącona na prostej, wybita z rytmu i myślę, że następny start będzie dla niej trochę lepszy i jakby cały czas się przewija ten sam niedobry jockey. <laughs> Ale może się poprawi. Dobra, i nasza debiutantka Katana Max, no niestety nie zebrała się tam w tym pierwszym starcie.
I nie dała sobie rady, ale końcem fajnie dochodziła do tych koni. Widać, że to będzie dystansowa kobyłka i jakby wiążemy z nią jakieś nadzieje. Niestety poniedziałki są trudne dla tych koni, co biegały w niedzielę i mieliśmy tu poważne problemy z nią, bo klacz wyszła na trzech nogach, noga spuchnięta jak bania. Ale okazało się, że prześwietlenie zrobione, koń nie jest połamany, nie urwany i diagnoza jest taka, że zwichnął staw pęcinowy. No bo jak biega po dziurach, po dziurawym torze, nierównym, no to skręciła. Po co biegasz po dziurach? I następnym razem może już jak będzie, bo to debiut, to myślała, że może biec po tych dziurach. Następnym razem może się nauczy omijać dziury, także, ale to chwilę potrwa, bo naprawdę ja sobie z tego żartuję, bo już też się bałem jako poprzednie swoje konie, że będzie połamana albo coś bardziej poważnego, ale całe szczęście poza jakimiś porozbijanymi końmi, nadciągnięciami, skręceniami na razie jakoś dajemy radę. I tylko tyle, że jakby 2 miesiące znowu przerwa w startach. No dobra, już nie marudzę. Trollström zrobił super wyścig, jakby było mokro, on lubi mokry tor. Super pojechał Aslan. Pilecki też fajnie rozprowadził wyścig. Dobrze było, podobał mi się ten wyścig i dwa konie na płatnych miejscach i widać, że akurat tu te konie idą do przodu. I ostatni nasz koń Serpentation, który grupę niżej biegał. No i tam sobie chyba nie poradził i z bieżnią trochę, bo była za szybka, ale też chyba i ten dystans mu nie odpowiada. I uwaga, tu taka cenna uwaga, postaramy się mu skrócić dystans następnym razem. Już go wywalamy z zapisu z derby. No to tak ja wszystko mówię, nie ukrywam, także nie zasłużył, żeby biegać w derby, nie ma co się łudzić. No i to było, rozgadałem się, kurczę, bo to było tyle tych koni, ale teraz będzie szybko. Uwaga, szybkie cynki na to, co będzie. Jakaś kumulacja? Chyba tak, jakaś kumulacja kwinty jest. I pierwszy nasz koń który pobiegnie w gonitwie drugiej, to jest Alice Glorie. No i tu dystans zdecydowanie jej odpowiada. Tam biegała na 1600, nie dała sobie rady, ale to taka drobna, sprytna kobyłeczka i jak ją ten start za bardzo tam nie kosztował, to powinna tutaj iść do przodu. Dla niej jakby ten stan bieżni już nie stanowi jakiegoś problemu. Podobno ma padać od piątku, także może pokropi nam za darmo ten tor i będzie bezpieczny. No i nagroda Pamira, wyścig kategorii B, taki nowy wyścig dla koni polskiej hodowli, taki przed Janowa, fajny start, to pewnie albo na pewno wszystkie te konie, które są zgłoszone do derby, będą tu się ścierały między sobą. I nasz Farhad pobiegnie, on pierwszy start miał nawet niezły do dobrych koni, tam kończył dosyć blisko, jakoś bez zajętego super miejsca, ale tu jest tylko hodowla polska i na pewno koń powinien jakby po tym rozbieganiu się trochę poprawić, zobaczymy. I jakby warto, jak tu się dobrze pokaże, to warto iść tą ścieżką przez Janów Podlaski do derby. I kolejny koń to jest Betfan w ostatnim wyścigu. I no, tam ostatni wyścig mu nie wyszedł. A w tej chwili zobaczymy, Aśka już go dobrze zna i pobiegnie na 2 kilometry. Nie pamiętam, czy on już biegał na 2 kilometry, chyba biegał raz. I to jest jakby kolejny mój taki koń, który uważam, że lepiej się będzie czuł na tych dłuższych dystansach, pomimo sprinterskiego rodowodu. Zobaczymy. Ja w niego wierzę, że on tu już może się pokazać, ma wagę normalną, także nie ma problemu. I w niedzielę zaczynamy w pierwszym wyścigu od Glorii F. Ostatnio tam no, Aśkę sponiewierała, to ostra klacz. Najpierw na forkentrze przeciągnęła jej plecy, później Aśka już tak nie mogła za bardzo sobie z nią dać rady. Postanowiliśmy wsadzić w siodło doświadczonego i silnego dżokeja. Pojedzie u nas gościnnie Anton Turgajew. O, Anton lubi u nas jeździć i zawsze jak jeździ, potrafi zrobić dobry wynik i bardzo się cieszę. No i na krótko chyba dla niej skrócenie dystansu, jak ona tak ostro chodzi, powinno wyjść na dobre.
I w wyścigu uczniowskim The Kid Bobby B, który już naprawdę ma tu intensywną wiosnę, bo i biegał na 1000, ten 1000 potraktowaliśmy jak galop, a się okazało, że galop zrobił w dobrym czasie i dobre miejsce zajął, bo był drugi na 1000 metrów. Teraz pobiegnie na 1600. Myślę, że bardziej optymalny jest to dla niego dystans. No i pojedzie Magda Kieszkowska, która już u nas wygrywała. I zobaczymy, jak to. Na pewno ma już doświadczenie, jest to otrzaskana, już nie jest spanikowana przed każdym startem. Także liczymy na fajny wyścig. A, zapomniałem o drugim wyścigu, gdzie pobiegnie Sigismundus Rex. Konal Sernak będzie wycofany i Sigismundus Rex pobiegnie. Tam się zebrała stawka takich lekkich przeciętniaków. No jeżeli ten Sigismundus tutaj nie wygra, nie wykentruje tego wyścigu, no to możemy zapomnieć już o zapisie do derby i to jest jakby jego ostatnia szansa. Jak nie, to go sprzedamy gdzieś tam do Kazachstanu albo na dzikie stepy. Nie, żartuję oczywiście. No dużą wagę poniesie, jak popada, to silny koń. Myślę, że cały czas nie jest dobrze, nie wygląda dobrze kondycyjnie, wygląda cały czas na konia niezrobionego. Nie możemy już go tu bardziej pogonić, bo moglibyśmy mu zrobić krzywdę, musi się powoli rozbiegać i może się okazać tak, że to w ogóle nie odpali w tym roku, ale to zobaczymy, bo w pierwszym starcie na niesprzyjającym dystansie, na szybkiej bieżni potrafił naprawdę ładnie zafiniszować. Zobaczymy teraz. No. Jeżeli wygra taki handicap trzeciej grupy i można jakby w tak słabym handicapie, jak sobie otworzy furtkę do derby, no to jak wygra derby, to będzie największy, nie, to będzie najgorszy koń w historii <laughs> wyścigów na Służewcu, który wygrał derby. <laughs> Także to raczej Sigismundus nie idź tą drogą. Dobra, i ostatni koń, nagroda Bandosa. No właśnie mówiłem o Antonie Turgajewie, który u nas dobrze jeździ. I przypomnę, że już tego Dakrisa zna, wygrał na nim wyścig, co prawda na 2600, bo wygrał w zeszłym roku, nie, na 3 kilometry, nagrodę Wielkiego Szlema wygrał na nim. Teraz jest 800 metrów krócej, ale już jest przewentylowany ten Dakris i naprawdę dobrze biegał. I też jak trochę popada, to dla niego będzie woda na młyn.
I jak ta woda popłynie nam przez ten młyn, to wielki Dakris może przemielić trochę mąki. I życzę jak zwykle dużych wygranych. Grajcie nasze konie i trafiajcie. Inne konie też grajcie oczywiście. I to koniec naszych cynków. Życzę wszystkim zdrówka i przede wszystkim koniom naszym życzę zdrowia, żeby dały radę przetrwać no ten trudny wiosenno-letni okres, bo czekamy na jesienne deszcze. Dzięki, hejka.